Witaj, z tej strony Bartek. Miło mi znowu dla Ciebie przygotować krótki filmik. Dzisiaj chcę Ci pokazać, co możesz robić z listą kontaktów osób, które zbierają Ci się tutaj w Power Lead Systemie. Dlatego, że oczywiście pierwszym Twoim zadaniem, pierwszym Twoim powodem, dla którego budujesz tą listę, to jest to, że chcesz mieć poleconych do swoich programów. Czy to jest Traffic Monsoon, czy to są inne programy, nie ma to większego znaczenia. Ważne, że jeżeli kierujesz ruch do Power Lead Systemu i masz tutaj ustawiony odpowiedni, dobrze konwertujący tunel, to osoby zapisują cię dla ciebie, do Ciebie na listę. No tylko spójrzmy prawdzie w oczy. Osoby się zapisują na listę, ale tylko jakiś mały procent tych osób będzie zainteresowany akurat tą ofertą, którą masz. No umówmy się, no jeżeli jest, byłaby taka sytuacja, gdzie wystarczy wysłać sto solo i z tego masz e, wielkie pieniądze, no to sorry, to każdy by to robił i za chwilę by przestało to działać. Oczywiście jakiś procent ludzi zapisze Ci się do Traffic Monsoona, jakiś procent zapisze Ci się do Power Lead System, jakiś procent zapisze Ci się do, do Udemy, czy do każdego innego biznesu, który promujesz w internecie. Natomiast to, co zrobisz dalej z listą, no to już to jest naprawdę Twoja inwencja i jak potrzebujesz trochę pomocy w tym, to pokażę Ci, co ja na przykład robię. Otóż e, szukając internet, szukając e, kontaktów, będąc na odpowiednich e, listach mailingowych, e, szukam e, tanich, dobrych, fajnych produktów, które możesz e, promować. E, tutaj akurat jest to produkt jednej z osób, od których kupuję solo, w związku z tym jest to fajna osoba, którą już trochę poznałem. Jest to strona, na której przygotowany został nowy produkt, który startuje za pięćdziesiąt jeden minut. No, oficjalny launch jest. Ja już mam jedną sprzedaż, więc kiedy tylko się zbliżał czas, wysłałem maila. Tutaj w e-mailach masz różnego rodzaju maile przygotowane przez osobę, która przygotowała ten produkt, które wysłałem do swojej listy. Akurat, ponieważ ja tą listę mam jednocześnie na P L S-ie i po pewnym czasie zacząłem budować ją jednocześnie także na Aweberze, żeby mieć w dwóch miejscach, to w tym momencie wysłałem siedemset pięćdziesiąt dziewięć wiadomości wziętych z tamtej strony. Do tej pory zrobiłem to o, o czwartej piętnaście. Na razie osiemnaście osób odpisało, otworzyło, cztery kliknęły w link tam zawarty, a z tych czterech klikniętych w link na razie mam jedną sprzedaż, czyli na moje konto wpadło prawie dziesięć dolarów. Ile zajęło wypisanie tego maila? Chwilę. Właściwie wypisanie, przekopiowanie, wpuszczenie swojego linka i wpuszczenie do listy, ale za to do listy, którą wcześniej zbudowałem. I to jest jeden z elementów, który kiedy już masz listę, kiedy masz już na tej liście osoby, to możesz zacząć wykorzystywać. Wtedy stajesz się nie po prostu klikaczem reklam, tylko stajesz się krok po kroku marketerem internetowym. Mam nadzieję, że Cię to zainspirowało, pokazało Ci dodatkowe możliwości. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało, możesz się ze mną skontaktować, możesz mnie znaleźć na Facebooku i dodać mnie do znajomych. Pozdrawiam Cię serdecznie.